Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Byka w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energie ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ciekawego może Wam się przydarzyć, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę, jakie może być takie ogólne przesłanie. Później przejdziemy już do kart Tarota i tutaj zrobimy pierwszą część czytania, czyli czytanie na miłość dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane tu czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, nie zawsze będą z Wami rezonowały i nie zawsze będą po prostu odpowiadały Waszej sytuacji. Także miejcie to na uwadze. No i mam nadzieję, że mm, znajdziecie czytanie dla siebie. Sprawdźcie swój ascendent, oczywiście znak księżycowy, Wenus, tak żeby po prostu mieć szerszy obraz sytuacji. No dobrze, nie przedłużając, zaczynamy i zaczniemy, tak jak mówiłam, właśnie od kart wyroczni. No i zobaczmy, co ciekawego możemy mieć tutaj dla Was na czerwiec, co mamy do przekazania Wam. Jeżeli chodzi o czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty, zobaczmy, co mam dla Was, moi mili. Mhm, jakie mamy karty dla moich kochanych byczków. Ojejku, tu, och, za dużo, za dużo, za dużo. Mhm. Bo aż cztery nam wyskoczyło. To jest za dużo. Ale zobaczmy, co ciekawego mamy dla Was, moi drodzy. Jak któraś mi chciała jeszcze wyskoczyć, to się pojawi ponownie. Ok, i cóż mamy? Mamy dom, moi drodzy, mamy dom, mamy ciepło domowe, mamy ognisko domowe. E, to jest Hestia, tak? dwadzieścia jeden, może to jest, może to jest właśnie numer Waszego domu. Mm, dwadzieścia jeden też daje nam trójkę. E, no jeżeli jesteście numerologiczną trójką albo urodziliście się właśnie trzeciego, to tym bardziej może być to Wasze przesłanie. Może macie dwadzieścia jeden lat, także jakkolwiek tutaj... Mm, ta numerologia z Wami będzie współgrała, to, to, to tak to bierzcie. Może też to jest numerologiczny Wasz trzeci rok po prostu. No i mamy dom, mamy ognisko domowe, mamy troszczenie się o swoich bliskich. Może jesteście w trakcie jakiejś renowacji, może ocieplania właśnie pomieszczenia, bo chcecie dodać jakieś akcenciki, myśleliście o, nie wiem, zakupie jakiegoś fajnego fotela albo nowej kanapy. To jest właśnie taki, taki bardzo, bardzo dobry czas, żeby to zrobić. Dodatkowo to też może być moment, w którym właśnie chcecie stworzyć swoje gniazdko. Może jesteście w trakcie przeprowadzki albo, albo nie wiem, kupowania nowego domu, mieszkania. Znajdowania po prostu takiego swojego miejsca na, na ziemi. Jeżeli, no wiecie, bardzo często też te okolice wakacji są takim fajnym motywem i momentem właśnie na, na jakieś renowacje i na zmiany w domu, więc bardzo możliwe, że też coś takiego tutaj się będzie działo. Natomiast przede wszystkim dom w takim, tutaj mamy w takim bardziej materialnym, fizycznym względzie, ale też pamiętajcie o tym, że dom to może być takie poczucie i też to, żebyście chcieli po prostu posiedzieć trochę w domu. Może ten czerwiec jest dla Was taki zalatany, będzie zalatany, albo maj był zalatany i teraz w czerwcu chcecie no, mieć jakieś weekendy, w których możecie po prostu posiedzieć na kanapie i powgapiać się w nic nieznaczące filmy w, na Netflixie, nie? Więc to też jest taki moment, w którym może chcecie właśnie odpocząć w taki sposób, odpocząć w domu. No, bardzo często jest tak, że mamy, nie wiem, sesję weekendu, bo tu jakieś wesele, tu jakaś komunia, przecież mają też takie mm, mm, przedsięwzięcia. No i po prostu zależy Wam na tym, żeby znaleźć jakiś czas, żeby w tym domu właśnie pobyć, posiedzieć, a nie ciągle w rozjazdach, nie ciągle gdzieś poza. Więc ten czas właśnie w domu, niech to będzie taki czas pełen dobrej jakości, niech będzie to taki właśnie jakościowy czas. Zobaczmy, moje drogie byczki, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o miłość, miłość u singli. Co ciekawego może się pojawić, moi drodzy, u Was, moi drodzy single. single. Mhm. Oj, oj, trójka mieczy. Mhm, ciekawe. Mhm. Pojawia nam się as kielichów. I na samym końcu cóż mamy? Oj, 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 pojawia nam się, ojej, nawet dwie karty. Mm, siódemka mieczy, w, różdżek w odwrocie i rycerz monet. Powiem Wam tak, ja tutaj widzę trochę taki motyw, że w momencie kiedy, w takim najgorszym momencie, tak? W momencie, kiedy czujecie, że Wasze serce zostało złamane, że ktoś Was zostawił, że ktoś nie odwzajemnia Waszych uczuć, że możliwe, że ulokowaliście właśnie swoje emocje w jednej osobie, a może ta osoba po prostu nie zasługiwała na Wasz czas, na Wasze tutaj mm, uczucia. I bardzo możliwe, że właśnie w takim momencie, bardzo często się tak dzieje przecież, poznajecie kogoś, kto jest zupełnie takim powiewem świeżej energii, kimś zupełnie nowym, świeżym, kto, kimś, kto Was docenia, kto po prostu no, ma zupełnie inny język miłości i czujecie, że no, to może być Wasza osoba. I ta osoba pojawia się właśnie znienacka, w momencie, kiedy Wy jesteście na, na, na swoim takim dnie, tak, czujecie się, że gorzej być nie może, to się okazuje, że może być tylko i wyłącznie lepiej, tak? I ta osoba się pojawia. Jest tutaj taka dalej wiara w miłość i ta właśnie osoba trochę w Was właśnie tą wiarę tak wpaja, tak? Pokazuje Wam, że no słuchajcie, no warto wierzyć w miłość, warto wierzyć w coś takiego mm, pięknego, w te uczucia. E, I to jest ktoś, kto jest naprawdę stabilny, kto zupełnie w inny sposób będzie Was traktował niż ta przeszła osoba. Ktoś, kto szuka właśnie związku, relacji, a nie czegoś przelotnego, nie czegoś takiego no na chwilę, albo właśnie nie wie, czego chce. Ta osoba wie, czego chce, może to nie jest jakoś wybitnie sprecyzowane, no bo to jest rycerz jednak, nie król, ale ta osoba ma poukładane w głowie. To jest ktoś, kto raczej nie ucieknie podkulając ogon, kiedy zacznie się robić trochę trudniej, tak? To jest ktoś, kto będzie stał przy Was, jeżeli się zain-, jeżeli zainwestuje te emocje tutaj w Was i Waszą relację.
w dobrych i, i trochę gorszych sytuacjach. No i ta siódemka różdżek jest odwrócona, więc Wy trochę obniżacie swoje mury ochronne, tak? Trochę już mniej trzymacie tę gardę, mniej, jakby to powiedzieć, mniej jesteście <clears throat> tacy, uwa- może nie to, że uważni, bo uważni jesteście cały czas, ale tacy aż prze, naduważni, tak? Nie jesteście tacy um, przyczepiający się do wszystkiego i szukający um, drugiego dna we wszystkim, co ta osoba zrobi, tak? Raczej tak staracie się właśnie trochę przymykać oko na niektóre rzeczy i nie doszukiwać się tego drugiego dna. I myślę, że to jest bardzo dobre um, podejście. Powoli po prostu wasze tutaj, e, wasze, mm, jakby to ująć, e, takie mury zaczynają trochę opadać, tak? No i bardzo dobrze, to, bo, bo otwieracie w tym, w taki sposób właśnie swoje serce, swoje życie na miłość i zapraszacie je do swojego życia. Mm, dobra, zabieram karty. Ale wygląda, wygląda naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie. Natomiast zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o osoby, które są w relacjach. Sprawdźmy, co u moich byczków, które już są w relacjach, które już są w związkach, co ciekawego mogę Wam przekazać, moi drodzy. Mhm. Co tutaj, ojejku, co tutaj karty chciałyby Wam przesłać? Mhm. Zobaczmy. Pojawia nam się Król Monet, mhm. o którym wspomniałam wcześniej, i mamy y, Rycerza Mieczy, ale też mamy prawdziwą miłość, moi drodzy. No bardzo pozytywnie to wygląda. No myślę, że to może znaczyć to właśnie tworzenie domu, tworzenie wspólnej przestrzeni. Może właśnie stwierdziliście, że zamieszkacie razem, bo to też może to oznaczać. Takie bardzo, bardzo dorosłe mm, decyzje. No jest prawdziwa miłość. Jesteście pewni tej osoby i zobaczcie, że ta osoba też jest pewna Was i też bardzo dobrze się ze sobą komunikujecie. W ogóle ten miesiąc będzie trochę stał na takiej właśnie zapewnianiu drugiej osoby o tym, że nasze uczucia są szczere i nie musi to być, yy, bardzo często będzie to właśnie słowne zapewnianie, ale nie musi być, bo to bardzo często będzie też to wyglądało tak, że Wy coś po prostu robicie, co pokazuje, że no naprawdę Wam zależy. I będziecie dostawali dokładnie to samo. Ta osoba też, Wasza osoba też będzie pokazywała Wam to, że no przy Was czuje się jak w domu. Obojętnie gdzie jesteście, gdzie się znajdujecie, to właśnie przy sobie nawzajem czujecie się po prostu jak w domu. To jest takie ciepłe uczucie, to jest takie właśnie bezpieczne uczucie. A w tym wszystkim jest to szalenie ważne, żeby czuć się przy kimś bezpiecznie, nie bać się, że ta osoba nas zostawi po prostu na lodzie, kiedy się zrobi trochę gorzej albo trochę trudniej. I myślę, że tu będzie dużo takich momentów zapewnień. Też mogłabym powiedzieć, że nawet tutaj ślub albo coś takiego. Um, w najbliższym czasie, może akurat planujecie i właśnie tutaj od razu później dom i, i tak dalej. Więc no tutaj to wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze, tak stabilnie. I tak jak powiedziałam, komunikujcie się ze sobą, mówcie sobie, co czujecie, jakie są wasze emocje, rozmawiajcie po prostu z tą drugą osobą. To będzie jeszcze bardziej pogłębiało i tak już głęboką relację, którą, którą tutaj stworzyliście.
Niesamowita sprawa i właśnie takie uczucie tej prawdziwej miłości, tego, że no jesteście z osobą, która Was kocha bezgranicznie, na której możecie po, po, po prostu polegać. No każdy by chciał mieć taką, taką miłość, jak Wy macie. No i pozazdrościć oczywiście, no i życzę Wam wszystkiego co najlepsze, bo tutaj widzę takie większe kroki, to, że chcecie zainwestować w coś, albo właśnie... Mm, no pójść właśnie w tym kierunku zamieszkania razem, albo no po prostu spędzenia swojego życia <laughs> razem. Tak to widzę, moi drodzy. No tak, jeżeli długo i szczęśliwie, tak to wygląda. To wygląda właśnie w taki sposób. No dobra, przejdziemy dalej. Przejdziemy teraz do czytania na pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co tutaj mam dla Was. Mhm. Dobra, zobaczmy, co mamy ciekawego tutaj dla naszych byczków na pracę, karierę i finanse w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego. E, paź mieczy w odwrocie. Aha, czyli są jakieś niedopowiedzenia, widzę. Dwójka, dwójka mm, pentakli w odwrocie, dwójka monet. Mhm. I mamy siłę. I powiem Wam tak. Ja tutaj widzę trochę taką sytuację, że Wy podjęliście jakąś decyzję i ktoś się z tą decyzją no naprawdę nie zgadza, ale tak sto procent. Po prostu ma zupełnie inne, inne pole, y, punkt widzenia, inne spojrzenie na sytuację y, tutaj zaistniałą. I powiem Wam, że Was to może nie to, że boli, ale bar-, najbardziej wam, Was boli to, że ta osoba zamiast Wam doradzić wcześniej, porozmawiać z Wami wcześniej, to nie wiem, chyba liczyła na to, że mm, się domyślicie i podejmiecie taką decyzję, jaką on, ona by chciała. No i właśnie tutaj mm, czuję taką energię tego, że no mógł, mógł jednak zrobić inaczej. No to nie fajna decyzja. I takie obgadywanie trochę, powiedzenie tego za plecami, ale już po fakcie, bo to jest właśnie, to jest to w tym wszystkim e, dziwne, że to jest taka absolutna musztarda po obiedzie. I co ja mam z tym zrobić? Jak podjąłem taką decyzję, no to muszę sobie z tym poradzić, tak? Um, a nie przeskoczę tego w żaden inny sposób. I właśnie tutaj ktoś no po prostu gdzieś tam wam robi koło, koło, no nie? Zamiast po prostu powiedzieć, że słuchaj, no nie zgadzam się z Twoją decyzją, tak? E, czy no od razu Wam wcześniej było, mógł, mógł doradzić, tam mogła doradzić. Nie, nie zrobili tego, no to teraz no, trzeba po prostu sobie z tym radzić, tak? A, a zwalanie gdzieś tam odpowiedzialności na Was jest po prostu tchórzostwem strasznym i takim bardzo, bardzo nieprofesjonalnym podejściem. E, no bo jednak znajdujecie się w obszarze pracy, tak? I tutaj jakichś finansowych kwestii. No macie, macie siłę. No myślę, że to ta karta mówi Wam o tym, że no jak już się zdecydowaliście na opcję A, to trzymajcie się tej opcji A. Bądźcie mm, konsekwentni, bo myślę, że jeżeli ta osoba gdzieś tam będzie manipulowała, tak, i będzie chciała na Was wpłynąć mm, i Wy się da-, dacie, tak, zmanipulować, no chyba że będzie miała rację, no to jest inna bajka. Ale jeżeli Wy się dacie faktycznie zmanipulować, mm, to będzie cały czas się działo.
Tej osobie trzeba zaznaczyć, że słuchaj, było mi powiedzieć wcześniej, wtedy bym to rozważył inaczej. Teraz jest musztarda po obiedzie i nic z tym nie zrobię, koniec, kropka, nie, nie ma dyskusji. No tutaj jest bardzo takie, wiecie, zero-jedynkowe podejście. I myślę, że no to też zaznaczy, pokaże Waszą pozycję, bo myślę, że teraz w tym miesiącu będzie to e, też ważne, żeby właśnie pokazać swoją pozycję w danej firmie, podkreślić to, że Wy macie takie, a nie inne kompetencje mm, i że no, no, kto jest Waszym podwładnym, to jest Waszym podwładnym, koniec, kropka. Więc tutaj takie trochę podkreślanie tego, że decyzje, które podejmujecie, no to są przemyślane decyzje, to nie są decyzje, które wzięły się po prostu od tak z sufitu. E, także no tutaj myślę, że warto, warto na to zwrócić uwagę. No i po prostu, tak jak powiedziałam, tupnąć nogą, powiedzieć, no ale dobra, ale to nie jest Twoje miejsce, żeby mi zwracać uwagę. E, albo mówić, co mogłem zrobić kiedyś. Było mi to powiedzieć przed podjęciem finalnej decyzji. Tyle. Tak to widzę, moi drodzy, no dajcie znać, mm, co o tym myślicie i co, czy coś takiego u Was się dzieje. No i przejdziemy do ostatniej części tutaj czytania, takiego podsumowania naszego, naszej klamerki tak zwanej, czyli do czytania na ducha i emocje. Zobaczmy, co mam dla Was, moje drogie byczki. Mhm. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla osób spod znaku byka. Mhm. Sprawdźmy, co ciekawego mam dla Was. Mamy, mhm, mamy kapłankę, nie dziwię się, no ona jest twarda, ona jest twarda, ona wie, wie z czym to się je. Dziesiątkę pentakli, ale odwróconą. Tutaj jedynie duchowo możecie mieć jakieś mm, takie trochę niepewności pod tytułem finansowym na przykład. No jest głupiec, ale no jest dużo też ryzyka w tych miesiącach, znaczy w tym miesiącu, nie wiem dlaczego miesiącach, może w poprzednich miesiącach i w tych najbliższych. Dla, nie wiem dlaczego tak powiedziałam, powiedziałam tak, więc uważam, że to gdzieś tam bierzcie. Mm. No ale widzę tutaj tak, nie dość, że dużo uważności, ale też dużo nieuważności. I to wszystko jest tak na jakimś takim śmiesznym balansie. No powiedziałabym, że to trochę, trochę się równoważy, no. Że podejmujecie dużo decyzji spontanicznych, ale też sporo decyzji, które no, są takie no, mało, mało przemyślane. I to w jakiś sposób no, też wpływa, myślę, że całkiem nie najgorzej na Waszą psychikę, no bo jeżeli wszystko byście analizowali, nawet naj, najmniejsze detale, najmniejsze decyzje, to mogłoby być po prostu e, irytujące. Natomiast w momencie, kiedy mm, tak e, czasami trochę lżej pod, podchodzicie do jakiegoś tematu, to jest Wam po prostu przyjemniej egzystować, tak? Więc e, ta dziesiątka monet, która jest odwrócona tutaj na środku, wcale nie jest taka zła. Myślę, że ona, ona jest całkiem przyjemną kartą, tylko po prostu warto też zwracać uwagę, bo tak jak powiedziałam wcześniej, tutaj na jakieś kwestie finansowe, no bo tak jak mówiliśmy, że będą pojawiały się jakieś inwestycje, więc też żeby gdzieś tam nie przeholować. Natomiast ja myślę, że macie całkiem głowę na karku, no ale tak jak tutaj przy tym głupcu wspominaliśmy, trzeba też, no trzeba też czasami zaszaleć i pozwolić sobie na odrobinę nieszablonowości. Tak to widzę, moi drodzy. Oczywiście dajcie znać, czy rezonuje, trzymajcie się ciepło, no i życzę Wam udanego miesiąca. Do zobaczenia.